Cześć, siemanko widzowie, witam was w nowej karierze na moim kanale. Będzie to kariera Legią Warszawa w Football Managerze 2024. Mam oczywiście wgrane najnowsze składy, więc na pewno będzie ciekawie. Mam wrażenie, że tych karier, szczególnie polskimi klubami, ale ogólnie karier z Football Managera na kanale, ogólnie na YouTubie polskim jest dość mało, więc mam nadzieję, że kariera Legią się bardzo dobrze przyjmie. Dobra, więc jesteśmy oczywiście w Legii, mamy tutaj już nic za bardzo nie robiłem, tylko pierwsze wiadomości ominąłem. Mamy tutaj wprowadzenie do taktyki, tutaj nic ważnego ogólnie. Zaraz sobie na początku myślę, że sprawdzimy nasz skład. Dobra, piłkarzy w kadrze mamy ile? Piłkarzy w kadrze mamy 23, to nie jest zbyt dużo, biorąc pod uwagę, że będziemy walczyć, oczywiście sezon zaczynamy od początku, czyli tak jakby od początku tego sezonu, więc będziemy brali udział w eliminacjach do Ligi Konferencji i absolutnie tą Ligę Konferencji musimy zdobyć awans do niej, żeby po prostu grać tak jak to Legia robi w realnym życiu, w prawdziwym futbolu. Dobra, więc wchodząc do tej Legii, mamy tutaj skład i mamy, zacznijmy od bramkarzy. Oj, brakuje mi tutaj drugiego bramkarza, czyli pana, trzeciego bramkarza, przepraszam, pana Kobylaka, to sobie go sobie od razu przesuniemy. Dobra, mamy trzech bramkarzy. Naszym najlepszym bramkarzem aktualnie jest pan Vladan Kovacevic. Widzimy tutaj te atrybuty, które są naprawdę jak na ekstraklasę świetne. Mamy refleks 16 i ogólnie wszystkie te statystyki bardzo dobre. Nasz asystent go tu wycenia na 4,5 gwiazdki. Tutaj tylko patrzyłem, że fajna sytuacja jest taka, że Legia nie płaci mu nic za pensję. Całą pensję opłaca Sporting, ale Legia niestety nie ma opcji wykupu, więc to jest tylko takie wypożyczenie na rok. No i pytanie, czy będziemy z niego korzystać. Oczywiście były piłkarz Rakowa Częstochowa. Czy będziemy z niego korzystać, czy postawimy na naszego wychowanka Kacpra Tobiasza? I mówiąc szczerze, nie wiem, jak to zrobić. Tutaj sobie pominiemy. Ajax Amsterdam się interesuje Tobiaszem. No i powiem wam tak, zupełnie szczerze. Wiem, że w prawdziwym życiu Tobiasz mega dużo zawala. I teraz ten sezon ma naprawdę tragiczny. Tam chyba Arek Malarz i trenerzy, którzy zajmują się bramkarzami, trochę chyba nie dojeżdżają. I trochę ci bramkarze Legii się popsuli. I Kobylak, który tu jest bardzo średni, ewidentnie będzie trzecim bramkarzem albo będzie grał w rezerwach, bo oczywiście mam też wgraną trzecią ligę i Legia będzie grała nasze rezerwy będą grały normalnie w trzeciej lidze.
I odnośnie tego Tobiasza, nie wiem, czy czasem u mnie Tobiasz nie będzie jedynką, po to, żeby go promować, po to, żeby go rozwijać i zobaczymy, czy Tobiasz, czy Vladan się przebije. Chociaż też z drugiej strony mieć i Tobiasza, i Kowacewicia w składzie i żeby jeden z nich siedział na ławce, to jest trochę marnotrawstwo. Ale no dobra, może jeden będzie grał w lidze, na przykład Tobiasz, bo chyba jest młodzieżowcem, jak się nie mylę, chociaż nie jestem pewien, a Vladan w pucharach albo coś takiego, no jakoś znajdziemy rozwiązanie. W każdym bądź razie na pewno Kobylak będzie bramkarzem trzecim. Dobra, przechodząc do obrony. Mamy Steve'a Kapuadiego, który jest byłym piłkarzem Wisły Płock, oczywiście teraz Legia, i on jest wystawiony na listę transferową. Ja to od razu usuwam, bo tych piłkarzy nie ma za dużo i ten Kapuadi na pewno się przyda. Też to nie jest jakiś może wirtuoz piłki, ale jest bardzo solidny, mam wrażenie. Idąc dalej, Artur Jędrzejczyk, 36 lat, bardzo doświadczony, ale ten profil niezły, też będzie na pewno ciekawym uzupełnieniem kadry, więc Jędrzejczyk też na pewno będzie grał. Dalej jest Pankow. I powiem wam, że Pankow w Football Managerze ma naprawdę dobry profil. Tutaj jest świetnym obrońcą według tego Pankow. No, chyba też będzie musiał Pankow grać. I jeszcze jest oczywiście Sergio Barcia. Mam wrażenie, że ten gość aktualnie w Legii za dużo nie gra. To jest świeży transfer, on przyszedł latem, jak się nie mylę. No, zobaczymy, jak to jeszcze ustawimy. Jest jeszcze oczywiście Marco Bursz, który jest wypożyczony do Radomiaka. No, jak jest wypożyczony, to go wyślijmy do drugiej ekipy, drugiej drużyny, do Legii 2. Prawa obrona, prawe wahadło, to jest Paweł Wszołek. No, bardzo doświadczony, 32 lata. Były epizody za granicą, ale nie no, Paweł Wszołek bardzo dobry też w Football Managerze. No i też bardzo solidny w prawdziwym życiu. Claude Gonçalves, 30 lat. Wiem, że on, wydaje mi się, że on normalnie w Legii gra absolutnie tragicznie, jest jednym z gorszych transferów, ale tutaj w tym FM-ie to on wygląda nieźle. Dalej jest Augustyniak, to może być szóstka, środkowy pomocnik albo obrońca. Też bardzo solidny, będzie z niego na pewno pożytek. Idąc dalej, Patryk Kun, lewe wahadło, ewentualnie lewa obrona. No oczywiście tutaj też jest Ruben Vinagre, do którego zaraz przejdziemy. No ten Kunik taki dość średni. Bardzo szybki, ale tutaj widzimy krycie, odbiór piłki, przyjęcie piłki jest bardzo słabe. I idąc dalej, a jeszcze jest Morishita. No i powiem wam, że ten Morishita, który normalnie w Legii robi świetną robotę, to u nas w Football Managerze jest trochę słaby.
No ale dobra, będzie rezerwowym, mam wrażenie. Kto jeszcze jest? Jest jeszcze oczywiście Ruben Vinagre. No to jest świetny piłkarz. To jest naprawdę kapitalny piłkarz i w prawdziwym życiu, i w Football Managerze 18 milionów euro wartości. No niesamowite. Długi kontrakt, nie ma klauzuli, będziemy mieć z niego dużo pożytku. Kto jeszcze tutaj kogoś pominąłem? Morishita był. Elitim. Jurgen Elitim, bardzo solidny piłkarz i w prawdziwym życiu, i w Football Managerze. Tutaj te statystyki bardzo, bardzo, bardzo fajne. Idąc dalej, nasz kapitan, czy jeden z kapitanów, Bartek Kapustka. No to jest absolutny top. Mam wrażenie. Jeśli tylko mu zdrowie dopisze i forma będzie, to naprawdę będzie jednym z najlepszych piłkarzy w lidze. Dalej jest Maxi Oyadele, którego trzeba będzie rozwijać, bo fajna determinacja, fajny charakter. Bardzo, bardzo ciekawy piłkarz. Będziemy na pewno dawać mu szansę. Vinagre już patrzyliśmy. Miguel Alfarela. On jest wypożyczony do Grecji. Piłkarz raczej średni i raczej nam się nie przyda i tak jest na wypożyczeniu, więc dobrze. Chodyna, prawy obrońca, ewentualnie prawy skrzydłowy. No ten profil średni, ale jest jeszcze jakiś potencjał, więc może coś z niego jeszcze będzie. Wahan Biszakszian to jest ten najświeższy transfer, można powiedzieć. Nie wiem, on, Vladan i kto jest jeszcze świeżym transferem? I Szkurin. To są świeże transfery. No i Wahan Biszakszian to jest też piłkarz bardzo, bardzo solidny według Football Managera. On przychodził z Pogoni chyba za 250 tysięcy euro, jak dobrze pamiętam. Dalej jest oczywiście jeszcze Luquinhas. Też bardzo dobry piłkarz, świetna technika, świetny dribbling, świetne przyjęcie piłki, no to też jest absolutny top. Ilja Szkurin, przechodzimy do napastników, mamy Szkurina, bardzo dobry. Mamy Tomasa Pekharta, no to już trochę emeryt, 35 lat. Myślę, że to będzie jego ostatni sezon w Legii. I w mojej Legii, i w tej Legii Gonzalo Feio. I ostatnim piłkarzem w tej kadrze jest Mark Gual. Ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze może do zespołu drugiego. Czy jest tu jakiś ciekawy piłkarz? Jan Ziółkowski. No on absolutnie do pierwszej drużyny, on musi grać. Jest jeszcze Jan Leszczyński. Też ciekawy piłkarz. Kuba Jędrasik, to też fajny talent. Trzeba będzie tutaj dawać szansę. Marcel Mendez-Dudziński. No, jego by można wypożyczyć, myślę, gdzieś. Też tą drugą drużynę będę się starał trochę wzmacniać. Kuba Żewłakow to jest też wielki talent. I on też mam nadzieję, że będzie szansę dostawał, ale dobra, tutaj nikogo na razie nie przesuwam jeszcze. I zespół U19, też paru ciekawych piłkarzy, paru piłkarzy z potencjałem. Pascal Mozi to jest gość, który ma zagraniczny paszport, ale nie wiem jaki. Brakuje nam trenera tej drugiej drużyny, znaczy tej drużyny U19, trzeba to ogarnąć. Oczywiście trenerem drugiej drużyny jest Filip Raczkowski.
Przyzwoity trener jak na ten poziom. Ja też sobie tutaj będę musiał ogarnąć moich asystentów. Może powywalam tych asystentów Gonzalo Feio, a wezmę sobie jakichś swoich. Będę budował tożsamość. Dobra, przechodząc szybko do taktyki. Jaką ja bym chciał taktyką grać? Styl taktyczny sobie jeszcze później dostosuję. Niech będzie na razie gegenpressing. I mówiąc szczerze, patrząc na tych piłkarzy, to ja bym chyba chciał grać trójką. Czyli ja bym chciał grać tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Coś takiego jak Legia grała przedtem. Teraz Feio zmienił tą taktykę na czwórkę obrońców. Ja się decyduję na coś takiego. W bramce na razie Tobiasz. W obronie kto? Pankow, bo nie ma nikogo lepszego. Kapładi, bo Kapładi ma chyba lewą nogę. Tak jest. I na tej centralnej pozycji Jędrzejczyk. Ale to jeszcze wszystko będzie do zmiany. Na prawej stronie wstępnie Wszołek, do zmiany Chodyna. Na lewej stronie oczywiście Ruben Vinagre. To jest pewniak. Środek pola, jakie role? Kto tu by mógł grać? Elitim. Elitim taki środkowy pomocnik, czy cofnięty rozgrywający może? Tutaj jakiś gość, który by mi piłkę odbierał. Jakiś długodystansowiec i Bartek Kapustka może? No, to by było też spoko. Tutaj może Luquinhas. Luquinhas, Luquinhas i Wahan Biszaksjan. Na przykład tutaj wysunięty rozgrywający, a tutaj ofensywny pomocnik. Na ataku wstępnie Ilja Szkurin. Wydaje mi się, że Szkurin trochę lepszy od Guala. Tych piłkarzy sobie przesuniemy na ławkę rezerwowych. Oczywiście tej sparingi sobie rozegram samemu, przygotuję drużynę jak najlepiej do ligi, a my zobaczymy się w pierwszych meczach o stawkę w drugim odcinku. Mam nadzieję też, że dobrze przyjmiecie tą serię. Zapraszam wszystkich do oglądania tej serii, nie tylko kibiców Legii, ogólnie kibiców piłki nożnej, przede wszystkim fanów Football Managera. Z kim my będziemy grać pierwszy mecz? Z Rakowem. O proszę, to będzie już mecz na szczycie, wyjazd do Częstochowy. Później będą już eliminacje Ligi Konferencji, więc to będą bardzo, bardzo, bardzo ciekawe mecze. Odnośnie tej taktyki. Rozegranie piłki po ziemi, ataki środkiem pola. No chyba tak, bo ten środek pola jest naprawdę fajny. Szybkie centry, może szybkie centry, ale niskie centry, mieszane dośrodkowania. Szybkie centry, mamy dobrych wahadłowych. Tutaj na razie zostawiam. Tutaj podawanie do środkowych obrońców, wybije piłkę na krótko, tutaj tak, tak. Będziemy dość wysoko wychodzić, agresywny odbiór, nie, ok. Rzuty karne, kto będzie wykonawcą rzutów karnych? Może Bartek Kapustka. Chyba nie ma lepszego kandydata. Bartek Kapustka, potem Pekhart, Elitim, Barcia, no Barcia nie za bardzo, może Szkurin.
Ok, czyli Kapustka, Pekhart, Szkurin, Elitim i Wszołek. O, Wszołek nawet nad Elitima. Kapitanem... A, tu jeszcze kapitanem jest Josue. Ok, Josue już z nami nie ma oczywiście. Kto by tą opaskę mógł dostać? Ja bym dał tą opaskę Arturowi Jędrzejczykowi, czyli Jędrzejczyk będzie naszym kapitanem, Wszołek będzie wicekapitanem. I dalej kto? Kapustka? Kapustka, Augustyniak i Tobiasz. Okej, to jest, mam wrażenie, dobra opcja. Dobra, i chyba tyle na dziś. Tu jest jeszcze jakieś spotkanie, ale to sobie zrobię poza wizją, więc mamy skład wstępnie ustalony. Odnośnie transferów, budżetu, mamy bilans dość wysoki, ale budżet transferowy bardzo niski. Ja bym nie chciał robić transferów. Uważam, że to jest zbędne. No, uważam, że to jest zupełnie zbędne, żeby robić transfery w tym pierwszym sezonie. Ja bym chciał zagrać sobie taką kadrą, jaka jest, ewentualnie jakiś jeden malutki transfer, może jakaś sprzedaż też by wchodziła w grę, bo paru piłkarzy tutaj mi się nie podoba. Czy jakieś wzmocnienia właśnie, na pewno bym chciał trenerów i tu ogólnie dyrektora. O, nie ma dyrektora sportowego. Okej, to musimy znaleźć dobrego dyrektora sportowego, coś czego nie może zrobić Dariusz Mioduski. Dobra, ja wam dziękuję bardzo za pierwszy odcinek. Mamy ogarnięty skład, mamy ogarniętą w miarę taktykę. Zobaczymy, może się to jeszcze zmieni podczas sezonu, czy podczas okresu przygotowawczego. Ja się z wami widzę w pierwszym meczu o stawkę, czyli w meczu z Rakowem. Sam sobie przerobię okres przygotowawczy. Już sobie tutaj ustaliłem sparring z drugą drużyną Legii. I co? I tyle. Zapraszam do komentowania, dawajcie mi pomysły transferowe, dawajcie mi pomysły to, kim grać, czy który junior, czy który piłkarz drugiego zespołu ma talent i warto go przesunąć do pierwszego zespołu. Piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę i bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka.